Mamy jeszcze jedno zdjęcie. O, sprzed ołtarza. W takich dziwnych tekturkach są te zdjęcia umieszczone. I kolejne. Są to stare zdjęcia, czarno-białe. Cześć, siemano, witajcie na kanale. Dzisiaj pokażę wam taki dom, który stoi opuszczony przy ulicy. Nie ma ze mną Adriana, ponieważ rozłożyła go choroba. Także dzisiaj, dzisiaj sam będę eksplorować. Chyba po raz drugi, szczerze mówiąc. No i taki domek znalazłem. Nie wiem, gdzie tu jest wejście. I czy coś tam się zachowało. No, ktoś sobie tu grilla robił. Mamy drzwi. Aha. Otwarte. Wyjmiemy sobie panel. Halo, jest tu ktoś? Halo? Chyba pusto. Uff. No zapach dość specyficzny. Halo, ktoś tu jest? A, przepraszam. Myślałem, że jest opuszczony dom.
No jeszcze nie.
Jeszcze nie, dobra, to sorry chłopaki. Nie, bo ja nagrywam materiał, wie pan, w opuszczonych domach, także nie chciałem...
Daj papierosa jak masz.
Nie chciałem przeszkadzać.
Nie no, miał iść do zburzenia, kurwa, w kwietniu.
A jest tutaj więcej takich domów?
Wiesz co?
Orientują się panowie? Dam fajkę, bo, ale mam jedną tylko.
No i w porządku.
No dobra.
Jak nie ma problemu. Także sorry, nie, nie wiedziałem, że, że ten, nie chciałem przeszkadzać.
No. Ale już i tak się wali z tamtej strony, to już jest ruina, no.
Wali się, ruina.
Dach już spadł ostatnio, no.
Aha, a tutaj dalej to ten? Można sobie zwiedzić, chociaż nie chcę wam tu przeszkadzać, ale chociaż tam dalej coś można zwiedzić?
Nawet tam nie wchodź.
Nie wchodzić lepiej.
Nie, nie wchodź.
Bo niebezpiecznie.
No.
Niebezpiecznie.
Na strych też nie, no. Tylko to pomieszczenie zostało i to.
Dobra. Aha. Dobra chłopaki, no to sorry jeszcze raz, to uciekam.
Tam na dole po prawej są jakieś domy stare, ale one są zagrodzone chyba.
Aha, dobra, no to dzięki. No także jak widzicie, nieudana eksploracja. No mamy taki okres, że, że po prostu można trafić na bezdomnych.
No także lecimy. Zobaczymy sobie ten dom. No nie wygląda jakoś szczególnie dobrze z zewnątrz. Tu mamy jakąś studzienkę. A tu już jest jakiś sąsiedni dom. Pewnie rzucam się w oczy. Drzwi otwarte. O Jezu. No, wygląda szczerze mówiąc jak dom bezdomnych. Halo, jest tu ktoś? Chyba pusto. No ale już widzę, że kompletna demolka. Ojej. Ale mamy kredens chociaż. I masę wózków. Ale czy na pewno tylko to? Zobaczcie. Ciekawostka, mamy stare zdjęcie z komunii? Albo... nie, ze ślubu, sorry. Myślałem, że to jest dziewczynka w białej sukni. Jakieś zdjęcie ślubne. No i wydaje mi się, że to jedyna taka rzecz, którą tu znajdziemy. Najciekawsza. Mamy jeszcze jedno zdjęcie. O, sprzed ołtarza. W takich dziwnych tekturkach są te zdjęcia umieszczone. I kolejne. Są to stare zdjęcia, czarno-białe. No, nie ma daty niestety. No także jak widzicie, dzisiaj szukam domów na własną rękę. Niestety Adriana rozebrała choroba. No i tutaj nic szczególnego. No ale jak już, jak już jestem, to, to sobie sprawdzimy ten dom. Ojejku. Jakiś telewizor. E, dwa tysiące piętnasty, kalendarz. Więc ten dom może być opuszczony nie tak bardzo dawno. Albo po prostu bezdomni sobie go tutaj przywiesili. Ciężko powiedzieć. Bardzo dużo śmieci. Piec zniszczony. Tu mamy jeszcze kredensik kolejny. Ten dość popularny oczywiście. Możecie go u nas na filmach zobaczyć w co drugim domu.
Halo? Nie ma, nie ma tu nikogo. Hmm. No tak jak widzicie, wygląda to właśnie na taki dom, w którym urzędują bezdomni. Tu mamy jeszcze jedno wejście, ale widziałem, że przejście jest z drugiej strony, to nie będziemy tutaj wchodzić po tym tapczanie. No także chciałbym znaleźć jakiś lepszy dom, ale nie zawsze jest taka możliwość. Tu sobie jeszcze wejdziemy na strych na samym końcu. No te zdjęcia są ciekawe. Nie powiem. Fajnie, że zachował się jakiś element po byłych mieszkańcach. O. I mamy ostatnie pomieszczenie. No tak jak widzicie. Kompletne wysypisko. Nie chcę tu nawet nic zbytnio dotykać. Chociaż mam rękawiczki, ale bez palców. O. Zobaczcie, jaka fotografia. To jest chyba fotografia z tego ślubu. Na takich tekturkach. No myślę, że tych zdjęć mogłoby być tutaj więcej, ale nie chcę tutaj grzebać w tym śmietniku, że tak powiem. No, tu jeszcze jakaś kurtka wisi, także... No, typowe miejsce bezdomnych. Dobra, zobaczymy sobie na szybko ten strych. Chociaż wątpię, że tam będzie lepiej. No tu mamy jeszcze, zobaczcie, piwniczkę, ale to nawet nie ma sensu się tam ładować. Nie będę nawet próbować, bo jest tam pełno śmieci. Także to miejsce sobie odpuszczę. A na strych możemy zajrzeć. No. Czy można tu znaleźć coś ciekawego? Ciężko powiedzieć. Stare skrzynie. O Jezu, ile pajęczyn. Nikt nie wchodził tu od bardzo dawna, z tego co widzę. Stare słuchawki. No i tak jak widzicie, znowu dużo śmieci.
I nic chyba poza tym. Tu mamy jakiś, jakąś starą piłkę chyba. W sensie piłę. Wygląda na dość starą. A, tu jakaś klatka na jakieś zwierzęta. Kolejna stara piła ręczna. A tu kolejne. Czyli jakieś elementy stare po, po tym domu się zachowały jednak. No ale tak jak widzicie, tu mamy coś po niemiecku, co mnie zaciekawiło. Nie znam niemieckiego, ale to tylko jakaś okładka może z jakiejś książki. No, no trochę książek widzę jakiś, ale nie będziemy tu grzebać. A to jest ciekawe, bo to jest jakiś baner? U... Aha, sklep spożywczy. Spożywczy i ta... nie wiem, tabaczny? Nie wiem, co tutaj pisze. Nie doczytam się. Czyżby był tu jakiś sklep? No nie wydaje mi się, może po prostu właściciele coś prowadzili. A co ciekawe, na dole pisze po polsku, a na górze po rosyjsku. No ciekawe. Ciekawe to jest metalowa blacha. No tu jeszcze jakieś skrzynie. Tak jak widzicie, tam coś chyba jeszcze dla konia widzę. To co w ostatnim domu. Chyba tak. No i, i to by było na tyle. Dobra, uciekam z tego strychu. Aha, no tutaj też mamy ten sam element dla, dla konia. No i tyle. Dobra, ewakuuję się stąd, bo raczej nic więcej tutaj nie znajdę. No także, tak jak widzicie, ostatnio mamy trochę przestój z filmami. Też Adriana dopadła choroba, także robimy co możemy, żeby wam coś pokazać. No i dzisiaj taki domek. Może nie ma rewelacji, ale chociaż te zdjęcia ślubne nadały jakiś klimat tutaj po tych właścicielach. Także dzięki za oglądanie. A ja lecę szukać dalej opuszczonych domów. Zostawcie coś po sobie. Na razie, cześć.